Witam, jestem Majros i to już jest 9. odcinek z Brawl Stars. I jak widać, wbiłem Poco na 26. rangę i mamy jeszcze dzisiaj do odebrania 5 legendarnych star dropów. Oto może najpierw zacznijmy od odebrania rzeczy stąd. To kredyty 75, trochę punktów mocy, monety i więcej kredytów. No, Leon już coraz bliżej. Nie będę może grał tym Poco, ale tutaj widzę, że ktoś pytał się mnie: panie Majros, proszę o prowadzenie kick za nieaktywność przez 2 dni, na przykład mamy pełny klub ludzi, dobra, dobra. To w takim razie zwolnimy trochę miejsca. Kto tu był długo nieaktywny? Dobra, 16 dni. 16 dni tutaj wywalamy, wyrzuć. No i zwolniło się jedno miejsce. Ktoś tu jeszcze był długo nieaktywny. Godziny, godziny, godziny. Dobra. Chyba tutaj tak to jeszcze 5 dni. No ale na razie chyba nie będę gościa wyrzucał. 5 dni. To tego jeszcze na razie nie wywalę. Dobra. No to na razie odbierzmy jeszcze jedno. To. Już praktycznie Leon jest.
Time to brawl!
Ale wbiję jeszcze. No i chciałem was poinformować jeszcze, że odblokowałem dużo nowych zadymiarzy. Na przykład Rosa,
Haha! Beaten by a boxing botanist!
Hank,
Yeah! Check out my pincer maneuver!
Nani, Mortis i to chyba tyle.
You have been bested!
No to zagrajmy może kim? Bullem na solo. No i lecimy. Dobra.
Don't mess with the bull!
Po skrzyneczki. Trzeba to wygrać. 1500 pucharków, dobra. Uciec trzeba było. No i nie żyje.
That'll teach you.
A tam kit, tam nie podchodzę, bo mnie rozwali. Tu coś nie. A może tu coś też nie. Oj. Jest. Uciekłem, to teraz się zregenerować.
No i dla mnie skoczy znowu. A nie, ucieknie. O kurde, na dwa hity. Dobra, ale druga ranga to ten. Star drop, rzadki. I epicki. Dobra. W takim razie otwórzmy może pierwszego legendarnego. Star drop do Poco, dobra. Może się przydać. No i odbierzmy. A jednak nie odbierzemy to. Na razie to. To jeszcze to. Epicki. O! Skin do Colta. To wyposaż. To i odbierzmy Leona. No jest Leon. Do dzieła. No i tutaj ośmiobitowca. No i nice. Tutaj jeszcze będzie dużo do odebrania. Ale Leonik już jest na profilu, więc git. Poco ma kolejny ten. Gwiezdną moc, więc to jest dobrze. No to gramy dalej. Tym razem już znowu bólem. Dobra.
No, I'm in charge.
Lecimy. Dobra, pierwsza skrzyneczka. Druga. Trzecia, o tam Squeak widzę. Ja tylko tutaj bokiem. Albo dobra, idę walczyć. Ej, koleg, kurde. Dobra, nie wyszło. W takim razie otworzę sobie kolejnego legendarnego. Znowu Gwiezdna Moc. To w takim razie jeszcze jednego. O.
I'm on another level.
No i Janet. Nowy epik, znaczy mityk. No i fajnie.
Remember, peeps, no points for second place.
Już 23 zadymiarzy. To lecimy dalej.
No, I'm in charge.
Dobra. Tamten ma 10 tysięcy HP, to nie wiem, czy chcę się z nim bić. No tego na razie pozbieram po prostu. Cuby. Albo
Don't mess with me.
zwiewam trochę. Poczekam, albo pójdę na tego ośmiobitowca, albo może nie.
Don't mess with me. Ah!
O, nice. Widzę, że tam jest ostra walka toczona. Już nie? Dobra, tam se zniknął, to ja pobiegam tutaj po krzakach. Nikogo tu nie ma. No i już trzecie miejsce gwarantowane. No tutaj nikt. Dobra. Nie będę czekał w krzakach może, albo poczekam, albo nie. No i łatwo z nim. Dam łapkę w górę.
You wanna brawl?
To w takim razie kolejnego legendarnego. No i legendarną postać. No, niestety. To odbierzmy jeszcze może tutaj trochę kredytów. Star dropa. Rzadki, monety. Dobra, gemy jeszcze. Odbierzemy wszystkie takie o rzeczy typu kredyty i tak dalej. Są jeszcze jakieś kredyty? Są. No, zabraknie 10, ale to tam trudno. To, o gemy. Już 110 i monety. Dobra. Tak to zostały tylko 100 dropy, tak? Dobra, rzadkie. To lecimy. Nie chcę za dwa gemy go dokupywać. A na razie jeszcze giera.
No, I'm in charge.
Dobra, tam jest jakiś El Primo. No i Edgar, no. Co za... Tak nie wolno, tak nie wolno, dobra.
You wanna brawl?
To jeszcze star dropiki na pocieszenie.
Super rare.
Bardzo rzadki, jeszcze jeden.
Rare.
Dobra, widzę, że nie chcę żadnego kolejnego legendarnego. O, mityczny. Okej.
Rare.
Rzadki. I rzadki, dobra. Zagram rundę, bo tutaj widzę, że nie chcę nic oddać. Ośmiobitowiec, idę na niego.
Don't mess with the bull.
Albo nie idę, bo on ucieka gdzie indziej.
Stop it.
No i git. Cyk, cyk. Cyk, cyk.
Bull's in charge.
O, tam widzę dużo tych darmowych cube'ów.
Not funny. Die!
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, nie dobił mnie, bo to jakiś bot jest. Dobra, teraz idę na niego.
You better believe it. Don't mess with me.
No i gdzie jest ostatni? Tam jest. No i leży. Dobra, zabrakło mi jednego pucharka do kolejnej rangi, ale to tam nie problem.
No, I'm in charge.
I odbierzmy już ośmiobita. No i nice. Odbieramy epicki. To tutaj odbiorę Emz.
I'm only here for the trophies.
Rzadki. I bardzo rzadki. No to w takim razie jeszcze tego legendarnego.
El Primo!
Dobra, tutaj szrot totalny, ale trudno. To jeszcze to. Dobra, ale to już chyba będzie wszystko na ten odcinek. Pamiętajcie, że może jeszcze się zwolnić miejsce w klubie, to wtedy dołączajcie. A ja wam dziękuję za oglądanie. No i cześć.